Ho, ho, ho! I witam we Vlogmasie numer 24. I szczęśliwi ludzie po pracy to my! Także mamy już wolne i wracamy dopiero do pracy w środę. To znaczy ja wracam, a Gumi <laughs> ma urlop. Cześć Gumisi w ogóle.
Cześć.
Cieszysz się, że masz urlop?
Nie.
Jesteś farciarzem, wiesz? Ja też mogłam sobie tak wziąć urlop, żeby między świętami mieć wolne i wyszłoby 11 dni. Ale za to Gumiś będzie mi robił teraz śniadania do pracy. Także sobie przygotuj całe menu. Już sobie przemyśl, przecież masz dużo czasu, przez święta pomyślisz, bo ja oczekuję jakiejś rewelacji.
To co zostanie mi zjadło?
<laughs> To co dostanę.
Co zostanie ze świąt?
No, co zostanie ze świąt. I tak, no my niestrudzenie udajemy się na ponowne zakupy. Staliśmy przed chwilką w takim korku, ale na szczęście jakoś się rozeszło i ruszamy dalej. No i co, zostało mi do kupienia dwa prezenty i zakupy spożywcze. Ale zanim zakupy, to mały przystanek po keto burgery. Ostatnio mam na nie fazę, także muszę przystopować, dlatego <laughs> że po prostu mi się znudzą, a tego bym nie chciała.
Znowu idą święta.
Ten radosny czas.
Magiczny czas. Pokój, dom, kolenda i miłość pośród nas.
Mały, szybki haul z dzisiejszej wyprawy do sklepu. Kupiłam wszystkie prezenty, ale z wiadomych przyczyn nie będę tutaj pokazywać, dlatego że ktoś tutaj może oglądać ten vlogmas, co nie powinien. I kupiłam sztućce, dlatego że wymieniamy sztućce, ponieważ tamte od zmywarki takie dziwne się robią, po prostu takie białe kropki. Nie da się tego domyć w ogóle ręcznie, ani żadnymi czyścikami. Także te właśnie niefajnie wyglądające sztućce wyrzucimy i chyba jeszcze będę musiała jedną paczkę, mamo, dokupić. Bo to będzie za mało, bo tu jest 16 części. No, to jeszcze jedna paczka będzie dokupiona. No i co? Kubek świąteczny kupiłam, nie mogłam się oprzeć, no ale no musi być kubek z tego roku. Ale ja w tym kubku jeszcze będę ho, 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 zanim go schowę, to do końca stycznia albo lutego będę piła, dlatego że ja późno zawsze chowam kubki świąteczne. Także z takim ptaszkiem, piękny ten kubeczek, bardzo mi się spodobał. I kupiłam Janki o zapachu lizaków świątecznych. I pachnie dosłownie jak ten lizak świąteczny, albo jak typowy wata cukrowa, no nie? I troszeczkę waty cukrowej przypomina, także bardzo ciekawy zapach, z tym, że taki dość słodkawy. Zaraz odpalę i będę próbowała, jak on się rozniesie po domu, jaki będzie nadawał zapach. Ale ogólnie zapach jest bardzo przyjemny. Ok, a teraz czas kroić sałatkę. Co to jest, Lukas? <laughs> Co to jest?
Dawaj, dotknij, dotknij, dotknij.
<laughs> Fajna rybka?
<laughs> Rozśmiesza cię karp?
Bombki na choince i gwiazdy świecą się na niebie. Dziadek przy kominku
I mama krząta się.
Jak ja kocham te święta,
Jak ja kocham te święta, Spędźmy razem te święta.
jak ja kocham te święta.
Tylko dobroć jest w nas, wreszcie nadszedł ten czas.
Jak ja kocham te święta, jak ja kocham te święta. Jak ja kocham te święta.
Wyruszamy z Gumisiem po ciasta, ale skręciliśmy na nasze stare osiedle, gdzie mieszkaliśmy tutaj, bo chcę wam pokazać, jak jeden dom jest pięknie przyświecony. Pięknie, naprawdę pięknie to wygląda. Dzień dobry! <laughs> I to właśnie Edytka, która piecze najlepsze ciasta tutaj.
O, dziękuję bardzo.
Przyjechałam odebrać oczywiście moje, no nie?
Zapraszam.
Oj, oj, oj. To moje?
Nie.
A nie! <laughs> Ja myślałam, że to moje.
Tu będzie twoje. Proszę bardzo.
Oj, oj, oj. Od razu pokażemy. Albo w domu pokażę? Nie, tutaj pokażę. Tutaj od razu.
Proszę bardzo. Tak to wygląda.
Uuu, i co my tu mamy?
Serniczek, makowiec z bakaliami, jabłecznik i taka jakby taki przekładany biszkoptowo kruchy kremem.
Sernik. Mhm. Fajne, super, ale jak pachną. Pachną ślicznie. Dziękuję bardzo, Edytko.
Proszę bardzo.
Wesołych świąt od razu.
O, dziękuję.
<laughs> Wróciliśmy do domu, ale powiem wam, że mi tak te ciasta pachniały po drodze, że miałam ochotę otworzyć i sobie ułamać kawałek. Oczywiście opanowałam się. I co mnie teraz czeka? Sałatka prawie już gotowa. Dominika miesza majonez. Ja się biorę za chwilę za śledzie, dlatego że będę robiła śledzie w oleju i z cebulką. Ale zanim to zrobię, to Dominika, poproszę Cię na chwilę, jak skończysz mieszać, bo otworzymy ostatnie okienka herbatki. Na rączki chcesz? No muszę Lukaska na rączki wziąć. I została nam niestety ostatnia herbatka w kalendarzu <laughs> Irving. I
Jest cranberry i tangerine, to jest...
no. I bardzo żal, że one są puste. Patrz, Dominika. Trzeba to wyrzucić.
Było fajnie, ale się skończyło.
Mhm, fajnie było, ale się skończyło. A więc ostatnie okienka otwieramy. Dominika ma jeszcze jedno. Dominika ma 25, więc sobie jutro otworzy 25. kulminacyjne okienko. Pewnie jesteś ciekawa, co tam jest, no nie?
Tak. No tak, no nie wiem, no.
<laughs> Okej, idę do maseczki.
Ostatnie maseczkowe, ostatnie wszystkiego, no.
Ostatniej. Jak żal.
O matko, jaka piękna i świąteczna.
Masz elfika.
No, z elfikiem, z choineczką. Poczuj magię świąt, tu pisze Muju Korean Beauty, maseczka z... Aha, tu pisze maseczka z nadrukiem elfa.
No.
Czyli po prostu będę elfem.
No tak, będziesz elfiem. Tak będziesz wyglądała.
Super. Lista prezentów dla twojej skóry. Ujędrnienie, wygładzenie, nawilżenie. Składniki awokado, kolagen, alantoina. <laughs> Nie wiedziałam, jak to przeczytać. Super, no idealna maseczka na 24 dzień. I tutaj coś jeszcze pisze o liftingu. Lifting sheet mask. Także liftinguje pewnie, no. Super, super. Ostatnie 24 okienko z Shiseido, którego oczywiście jestem bardzo ciekawa. Bo mam nadzieję, że jest to o, jest. Ciężkie.
O.
Ciężkość, czuję.
Czy to będzie pełny rozmiar?
No nie wiem, pełne raczej nie, ale chociaż.
Oby. No ale... Krem czy co, to pełny byłby.
Jest, jest, jest! Jest to serum Shiseido, o które mi chodziło. Jest to serum energetyzujące. Tutaj dziewczyny wypalcowały, patrz.
A no bo ci pakowały.
<laughs> Nie, bo Asia chciała sprawdzić, co jest w 24 okienku, jak otwiera kalendarze. Danka sprawdziła Kielhsa, Asia sprawdziła.
Aha. Zajrzały ci.
Mhm. Ale super, dlatego że zależało mi na tym serum.
Aha.
Ogólnie myślałam, żeby kupić. A tak to mam nawet dość sporą pojemność. Nie wiem, ile jest tutaj tego. No 15 ml, także super do przetestowania będzie i wtedy się... Po tej pojemności na pewno będę wiedziała, czy kupić, czy nie kupić.
No.
Super.
Ładnie się nawet prezentuje.
No, lecimy do Kielhsa.
Lecimy dalej. Ostatni dzień.
Ostatni dzień. O, zapomniałyśmy pudełeczka ułożyć. Też coś. O, pudełeczko w pudełeczko. Jest też to serum z Kielhsa, które chciałam.
To jest do paznokci?
Mhm. Nie, nie. To jest na noc serum, które taką koncentrat na noc, który taką regenerację robi podczas snu.
Aha.
I to też jest bardzo dość popularne serum z Kielhsa. I dość polecane, także mam ile też 15 ml, także super. Ostatnie kalendarzowe okienka, no mam świetne.
Się sprawdzają na razie.
Mhm.
Teraz broszka.
I ostatnie <laughs> broszka. 24, 24.
Tutaj jest duże. Będziesz musiała...
Aha, dobra, to.
Ale broszka będzie nieco mniejsza niż pudełko.
Uuu, w ciastka zapakowana. Ojoj, ojoj, jaki dzwoneczek piękny.
To jest dzwoneczek na... No, na gwiazdkę, no, na...
Mhm, ale piękny z tym, z wstążką tutaj. Śliczny.
Powinien się tak
Przepiękny. I się pięknie mieni.
dergać. Dzwonić nie dzwoni, co prawda, ale...
<laughs> Ale śliczny, naprawdę. Okej, Dominika, teraz twoje okienko. Okej.
Aha, widzę już. Ja się tak...
Maskara. Ty mi żeś wzięła maskarę, kiedy ja akurat jestem na końcówce maskary.
Poczekaj, burżuła.
Bourjois Volume Glamour Ultra Curl. Super.
Tak, wzięłam Ci taki, no.
Ja już otworzę, bo ja mam moje na wyczerpaniu.
Jaka jest silikonowa? Bo ja tak nie widzę przez tą kamerę.
Nie, nie, szczoteczkowa taka.
Szczoteczka. Ale wzięłam Ci to, dlatego że tutaj pisze, że robi volume fajne i podkręca rzęs.
Mhm. I podkręca rzęsy.
Okej, także zostaje Ci jutro to okienko.
25.
Mhm, nie podglądaj. Dobra.
Nie, nie będę patrzeć.
<laughs>
Już nie mogę się doczekać, czekam na to cały rok. Chcę, by wreszcie były święta i spełnianych marzeń noc.
I tak łączę się z Wami już dość późną porą. Śledzie zrobiłam tutaj z niewielką ilością cebulki, dlatego że jak kupujemy śledzie, wiecie, takie sklepowe, to ja zawsze podziwiam, jak oni tej cebuli tam po prostu nawsadzają, a śledzi jest tyle, co kot napakał. Znaczy podziwiam oczywiście, mam na myśli w cudzysłowie. Także minimalna ilość cebulki i taka obgotowana, dlatego że ja bardzo lubię obgotować ją 5 minut, dosłownie 5 minut. Czasami nawet i sparzam w gorącej wodzie i tak potrzymam też około 10 minut, ale ona jest o niebo lepsza i taka przyjemniejsza do zjedzenia. Także jest cały słój śledzi. Kapucha z grochem mi się tutaj robi. Znaczy już się zrobiła, trzymam ją po prostu na podgrzaniu, na jedynce, dlatego że tutaj prażę cebulkę i za chwilkę, no już w zasadzie teraz mogę już łączyć tą cebulkę z tym całym, z tą całą kapustą z grochem. No i to będzie tyle i jutro się spróbuję, zobaczymy jak wyszła. No mam nadzieję, że wyszła dobrze, że soli dobrze dałam, chociaż mnie zawsze kapusta z grochem nie smakuje tego samego dnia, którego robię, a dopiero na drugi dzień. Także zawsze mam obawy, ile tej soli <laughs> użyć, żeby czasem nie przesolić. Kapucha zrobiona, śledzie zrobione, także mogę już odetchnąć z ulgą, iść do góry, wziąć prysznic, załadować pliki, później zmontować vlogmasa. Dajcie mi koniecznie znać, na jakim etapie jesteście, czy jesteście na bieżąco ze wszystkimi pracami, czy coś macie w tyle, bo ja mam na pewno w tyle pakowanie prezentów, które no byłam przekonana, że dzisiaj zrobię, nie zrobiłam, jutro będę robić tak. A ciasto będę też robiła, bo mimo tego, że zamówiłam od Edytki, to będę jeszcze robiła ciasto z galaretką i na bitych śmietanach, bo mój Sebastian zawsze sobie takie życzy, także będę to robiła, ale chyba dopiero w pierwszy dzień świąt. Jutrzejszy dzień to będzie takim zwieńczeniem czasu oczekiwania do tych świąt, także jutro jest Wigilia. Ja oczywiście nagrywam, dlatego że vlogmas u mnie wciąż trwa. Jutro również przyjdę do Was z życzeniami świątecznymi, ale mam nadzieję, że jutrzejszy dzień spędzicie radośnie, szczęśliwi, z miłością w sercu, z radością w sercu, pełni optymizmu, Pięknej, rodzinnej, klimatycznej atmosferze. Życzę Wam tego z całego po prostu serca. A teraz już uciekam i żegnam się z Wami i do zobaczenia jutro. Buziaki na razie. Pa, pa!
Z rąk do rąk kryje czar tych cudownych chwil. Magiczna jest miłość.